Sklep Gołąb Pruszcz Gdański, ulica Niepodległości siedem. Tutaj mamy wejście do budynku, a w środku czeka na nas pan Andrzej Marko. Tutaj mamy sklep Gołąb. Dość duży asortyment jest. Co można dostać, panie Andrzeju, tutaj u was?
No, zbliża się sezon dwa tysiące dwudziesty piąty e, lotów gołębi dorosłych i zapraszamy do zakupów. Tu mamy wiele firm. E, jeszcze niektóre towary przyjdą. E, mamy polskie firmy Patron, e, Inex, mamy e, Centrum Zdrowia Gołębi, mamy Flyvet, z zachodnich firm Ronfried, e, Bax, e, Versele-Laga, mamy z polskich też Leśną Dolinę. Także wiele firm, wiele produktów. No, jest cały asortyment też karm, nie, nie tylko produktów takich do podawania, do uzupełniania, grity, e, mieszanki mineralne, sole do kąpieli, miski lęgowe. Także na bieżąco uzupełniamy też. Zapraszamy, doradzimy co i jak, co podać, jak przygotować gołębie do lotu.
A jak czegoś nie ma w ofercie, to
To sprowadzimy, na pewno ściągniemy.
dobra. I karmy, jakie mamy tutaj w ofercie karmy?
Karmy są M D M-u, są karmy C Z Polu, Wersele, jest Biofit. Także wiele, wiele firm, polskie firmy. No i jak ktoś ma jakieś tam specjalne życzenia, to karmę pod hodowcę tak samo zamówimy. Także te wszystkie mieszanki lotowe, rozpłodowe, uniwersalne, tańsze, droższe. Dla każdego na pewno coś dobierzemy.
No i oczywiście tutaj jeszcze jest wybór dla innych zwierząt, dla innych naszych pupili. Mamy tutaj asortyment również dla psiaków, dla kotów.
Cała zoologia, tam środki dla gryzoni, dla chomików, świnek morskich, nie? Także wszystkich zapraszamy. Przy okazji też można nakarmić inne zwierzęta, które się ma w domu. Tego filmu.
Ale to takie, wiesz, że ptaszki.
Mm.
Tak.
Tutaj mamy kanarki.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Możemy tam na dół zejść, też te karmy można, wiesz, przelecieć, nie? Zawsze. Już ma ten, nie?
Poproszę.
Mhm.
I poproszę.
Ja się śmiałem, że idziemy z Andrzejem jechać na Katowice, nie? To zobacz, sobie takie łańcuchy
Jak, jakie to tam jest ciężkie, ile to tam waży?
To jest małe.
jebniemy,
To
Pół,
szlifowane, patrz, to
jest tam pół
pół kilo.
wygląda jak kurde.
kilo, wydaje. No więcej to, to nie ma na pewno na wagę.
No to mierzy się.
No szukam i patrzę.
pięćset nie?
A, no.
Dobra. Mhm.
Patrzę, co pan ma tutaj nowego, ale ma pan węża. O, na... Nie, to piesek, jakiś jajnik nawet jest.
No coś. No, mhm.
No, jaki cudny tego jajniczka to sobie wezmę dla niej. Miejsce na plecaku jest, to jeszcze to poproszę. I dziękuję bardzo.
Mhm.
I kartę proszę bardzo.
Jedna ta kolba. Mhm. I ta zapinka. Nie? No, czterdzieści trzy złote. Mhm, proszę.
I tutaj mamy, tutaj mamy magazyn z karmami. I pan Andrzej troszeczkę tu opowie, co tutaj.
Na bieżąco dowozimy różne karmy, tam codziennie praktycznie są dostawy. Jest C Z Pol, to są takie tańsze karmy, jest Versele-Laga, Biofit. Na Wersele w sumie czekamy na dostawy z promocjami, także myślę około tam końca lutego już będą wszystkie karmy z Versele-Lagi, to są takie jedne z najlepszych na świecie, a zarazem te ceny już są naprawdę dobre u nas. I też są pasze dla kur.
Pasze dla królików i wszystkie pojedyncze ziarna, kukurydza, konopie, słonecznik łuskany, orzechy, takie wszystkie energetyczne dodatki. Także na, na pewno każdy coś tam znajdzie u nas. Słonecznik, y, dla ptaków zimujących ziarna, także dla, dla każdego coś na pewno dobierzemy. Z karm tak samo, wszystkie rodzaje, a oprócz tego pod zamówienie karmy. Kto chce, jakie mieszanki różne. Także zapraszamy.
Czyli jednym słowem dostaniemy tutaj praktycznie wszystko.
Tak, na pewno tak.
Dzięki za uwagę. PigeonPoland.